Co to, co to jest? Co, co to ma, co to ma znaczyć w ogóle? Co, co, co to jest? Okulary, bo coś się odbiera i coś cienkie masz te zasłony, wiesz? Żona nie dba, że tutaj przeszukać żona miejsca. No. Może się coś znajdzie. Wiesz co, to ja pójdę do łazienki, bo mi pomadkę znowu zaś z wrażenia muszę aż się poprawić. O, wróciłeś? A gdzie ty byłeś? Jak cię nie było? Dobra, wiesz co, ja już muszę naprawdę spadać, bo się świeżo bardzo już... Mam nadzieję, że chyba wszystko wzięłam, tak? Czy zapomniałam czegoś? Chyba nie. Dobra, mam nadzieję, że nie. Jak coś to mówisz też pocztą. Dobra, to co to jest, co to jest? Kurwa, urodziny jakieś masz, czy co? Dobra, to sobie wierzę na chwilę. Eee, to co, może zbadam twoje serduszko. Nie pierdolę się w tańcu, że tak powiem i... O, jest, będzie grubo. Albo grubo, albo wcale. Pamiętajcie. To piszę, masz piękne usta, jesteś... Jesteś seksowna. Mm, nice, dobra. A kwiaty zostawimy. Dlatego wydaje mi się, że kogoś ma na pewno. Jakieś coś, jakieś napisy, nie wiadomo. Moje życie to jedna wielka impreza.
A ty nie
Tańczę.
Na pewno?
Nie, ale co ty myślisz, że ja dla ciebie zmniejszę usta? No to bo ci coś pomyliło.
Niestety.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić, no już bez przesady. To na przykład nie rozumiesz, co do ciebie mówię?
Ja.
Straszny, to był jakiś koszmar w ogóle, ten człowiek to jakaś jedna wielka pomyłka. Słyszę jego przejrzenia. Z takim debilem raczej chyba żadna dziewczyna nie chciała normalnie być, więc myślę, że może mówił prawdę.